Nowe zmiany w nowym patchu, a między innymi nowa broń, która nazywać się będzie Outlaw oraz zmiany na Iceboxie i Lotusie, a to wszystko zaraz wam zaprezentuję razem z nowym bundlem, który będziecie mogli zaraz zobaczyć. Cześć, hej, szatano, mój kolego.
Hello, hello.
O, to ty. No i co, idziemy na Iceboxa czy na Lotusa najpierw?
Na Lotusa. Lotus mi się bardziej podoba, a tobie?
Jedno i to samo. O kurde, co tu się dzieje na tym sajdzie? Co jest grane? Co tu się zmieniło? Ej, to było wcześniej skanowalne, a teraz nie będzie. To w ogóle jak wygląda, nie wiem, za dużo jest tych kątów, ale się będę tu kampiła. Tu się coś zmieniło w drzewku? Nie, w drzewku nie.
A to jest... Dobra.
O, no i właśnie ten site się zmienił zupełnie, rzeczywiście. Aha, a myślałam, że on będzie wklęsły w obu stronach, a on nie jest. Z tej strony jest chyba mniej więcej jak było, ta skrzynka chyba tu wcześniej była, a z tej strony jest po prostu wklęsły.
Gdzie idziesz na C?
Na C1, no.
Poka nową broń? No.
Jezu, ile tu jest przestrzeni na tym C! To jest niesamowite! Przecież tu się można oddychać, tu można żyć!
I do ciebie.
Jak zobaczysz, co tu się dzieje, to nie uwierzysz.
No to jest fajne, mówiłem ci.
Ale jesteś taki malutki na tym sajdzie teraz. Tu było zawsze tak ciasno.
A to jest za duże wręcz, nie?
Tak, i mi się wydaje, że w ogóle to wyjście jest poszerzone. Ono chyba było węższe.
No jest.
Ja pierniczę, ale za to site się zmniejszył.
Gigantycznie jest ta mapa.
To już tu nie można plantować. Ale nadal sobie mogę zaplantować tutaj, pikować z górki jeszcze bardziej niż kiedyś. Patrz. Rozumiesz to?
No i co jest w tym dziwnego?
No, że nadal można na kwiatkach ustawiać, a ludzie się o to madują. Teraz jeszcze bardziej! Przecież te kwiatki to jest raj dla Cyphera. Przecież ja je mogę wszędzie postawić jak chcę. Nieźle, co? Co za broń? Ta broń nazywa się Outlaw? Nie wiem, jak to czytać. Outlaw będę czytać. Outlaw będę czytać. O. I to jest broń, która jest snajperką i która ma dwa strzały, które można oddać w taki sposób.
Kogoś ostro popierdolę, że uznał, że to dobry pomysł.
Wyłącz.
No akurat to prawda, to snajperka no nie ma prawa bytu kurwa, w tej grze. Czy jest takie tanie? 2300. Ej, bo...
Kurde!
Aha.
Ale to ma odrzut, ale mnie to wywaliło do góry. Ej, to naprawdę ma dół bieltówka vibe.
Ej, chodź zobaczymy, jak to skanuje, bo to nieźle podobno fajnie skanuje przez ścianę.
Jakbyś tu ustał gdzieś, ja cię spróbuję przeskanować.
Czekaj, idę, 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 idę.
Tutaj, gdzie ja teraz kucam, to ty ustań. I uwaga, test.
A dostałem, no.
Ile?
Ale za połowę, mam 76.
No najlepsze jest to, że ja mogę tym strzelać, wiesz, raz za razem, nie? Insane to jest.
To jest autoszmata z CS, ale Valo i tak, no tak, no to jest taka autoszmata, tylko ma dwa ammo.
No, to będzie gorsze niż Odyn.
Ta broń byłaby spoko, gdyby nie kosztowała 2300, co nie?
No bardzo mało kosztuje moim zdaniem, ale
2400 i o jeden mniej w nogę niż operator.
to będzie ogarniane na 100%.
No, nerf.
A, dosyć długo się przeładowuje.
Ta, no, jest drugi reload. Chociaż tyle.
A, dziękuję pięknie, dziękuję.
Aha, nie trafiłem ci w głowę i tak cię zone-shotowało.
Kurde. 140 mi zadałeś w ciało.
Spróbuję przeskanować przez tą ścianę.
Dobra.
Dostałem, no, za 85. A weź teraz operatora.
Dostałeś?
Nie dostałem, ale źle trafiłaś mnie chyba.
Aha.
Mordo kewa kupiłem? Nie miałem kewa, ale jestem już odklejony. Dzisiaj nie spałem kurwa nic.
Dostałeś brzuch. Ile dostałeś?
Dużo. Zostało mi 38. Ej, jest śnieg teraz pada, zawsze padał śnieg na tej mapie?
Ej, nie padał! Pada śnieg!
A to chyba za późno, nie? Bo już się zima kończy.
Nie, no to jest właśnie w lutym jest zawsze największy śnieg.
Ej!
Ha, wszyscy myśleli, że dam się zabić?
Daj się zabić.
To bądź lepszy.
Ale miałem szeryfa! Chodź do tuby, bo jest zmiana w tubie, nie? Teraz to okno tutaj.
Tak, jest okno w kuchni, no. Pomyśleli o sejczkach. Spróbuj postawić działko Killjoy.
A w sumie to jest dziwne, kurwa.
O, jakie zajebiste! Nie wiem, czy to nie będziesz tego widział, ale pokazuję teraz zasięg, w które patrzy działko Killjoy.
Gdzie jesteś?
O kurde, jak tu nie ma połowy sajda. Co?
Oj, ale celny to jest jednak tą skopa. A dziwnie się tu gra, tak pusto jest.
Jaki to jest odrzut, ma to jest hit, nie?
Aj, no i chuj, bo skopowałem.
Ale cię przeskanowałam.
Co jeszcze jest w sumie do zobaczenia?
No, a coś się zmieniło? Chodź, zobaczymy. No i gdzie ty wlazł? Ojej.
Oj. I to tyle.
Aha, okno jest tu, w tubie jeszcze. Ja myślałam, że ono jest w kuchni.
No.
To największe zmiany są na sajdzie na B i tu na tym midzie są podwójne skrzynki. Nie da się wskoczyć w jedno miejsce. A to już jest w ogóle drugi rework Xboxa.
Nie no, nie, no trzeci chyba już.
Albo trzeci?
Tego boksa jeszcze do tuby dali, no i jeszcze ten boks, ale czy on jest ważny, to raczej nie.
Czy tu się coś jeszcze zmieniło? Ale fajnie, że tu jest luźno na tym wyjściu, bo to był dramat.
A widziałaś zmiany Deadlock?
Właśnie nie mogę, nie wykupiłam tej postaci, więc nie widziałam. Widziałam na Killjoy.
To ogólnie shield Deadlock jest ogromny teraz.
O kurde, ogromny mówisz.
Jest przeogromny. A wezmę Deadlock. No i można trapy in-game brać.
Można je zbierać.
Tak.
Pokaż skiny do Outlawa. Do Outlawa są dwa skiny, które mają różne wersje. Jedna to jest taki pryzmatyczny, który był już kiedyś w karnecie, a drugi to jest Ego.
On był do kupienia kiedyś.
Ja pierdzielę.
Co tam?
Huge jest te ściany. Kurde, a, bo ty z szeryfem na mnie!
No, z szeryfem, no oczywiście, że tak.
Jajajaj. Jezu, jak tutaj jest przestronnie. Pog? Czy widziałam leak nowego bundla? Tego? To widziałam, Sylwę, widziałam. I znowu mi postawisz tę ścianę i tyle będzie. No kurczę! Kurde, bo... Aha, byłam przekonana, że będzie tutaj ściana, więc zraszowałam, żeby ją zbić jak najszybciej. Ja pierdzielę. To jest jeden ze skinów właśnie, pryzmatyczny. Jak się wchodzi źle teraz na tego side'a. Dobrze się bawisz? To chociaż ty, to chociaż ty.
Tak, bardzo dobrze się bawię.
Ej, ale ty masz jakiś ping lepszy, no nie żartuję, ja coś jeszcze nie widziałam.
Proszę.
Co się dzieje w ogóle? Czy ja mogę zagrać z Benjyfishy w końcu? Spełnić moje marzenie nastoletnie? Zaczęłam grać w Fortnite, co prawda, jak miałam już 20 parę lat, ale czy mogę spełnić moje nastoletnie marzenie i zagrać z benjyfishy? Pewnie cała reszta w tym lobby to też są jakieś bardzo znane osoby i właśnie je osrywamy <laughs> Benjim. Zaproszę go na waloturniej, ale to byłby hit. <laughs> Kurwa.
Gimme spike. Spike, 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 spike.
Yeah.
The bomb.
Bombo, bombo, El bombo, El
Bomb, puf!
Bomb?
Spajko.
It's C4, no?
Hejda. Give me Spajko.
Ej, weź sobie przetłumacz po turecku.
El Spajko.
Sorry, sorry, sorry. I hear you now.
O, okay.
Can you give me El Spajko?
Viper is vipering here.
Oh my god, for them!
A lot of people on the left. Jestem nad Benjim w tabeli!
GG.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje, widzowie? What do we do now?
Eco, let's get some headshots. Let's look for kills anywhere.
Okej.
On ma outlap, ja się boję. O, cholipka.
O kurde, on tam na dole jest!
Dobra, będzie mnie obserwuje. Muszę się popisać, patrz. No się nie popisałem. <laughs>
Two here.
Site's clear, I think. Site clear. I killed tree.
Can be, can be, can be.
Nice. Last heaven. Minus 140. 140.
One shot, one shot, one shot.
Oh.
Nice try.
Żyłaś dłużej od Benjiego.
Cieszmy się z małych rzeczy, bo wzór na szczęście w nich zapisany jest. <laughs> Napisałam mojemu bratu ścianę tekstu, że gram z Benjim, a on napisał tylko pog.
O, pewnie zazdrości.
Czy wiem, że gram z benjyfishy?
Let's try for A again.
Co? Gram z benjyfishy?
Pistol.
Hello.
Musimy to ugrać dla Benjiego.
Sure, man.
Dobra?
Can you...
Not on. Not on again. Not on.
Niedawno było twoim marzeniem był gold, ale to zawsze trzeba mieć coś do przodu, rozumiecie? Trzeba wierzyć wysoko i nie można tak, że o, wbiłam golda, to teraz sobie posiedzę w nim 5 miesięcy. No nie, no nie, to trzeba mieć ambicje.
His Viper is so tryhard, bro.
O kurde.
140.
I missed shot.
Benji, robię to dla ciebie!
Dobra, dawaj.
Nieważne. No.
Let's try.
No, nice try, nice.
Rozumiesz, że jakiś shorty jest lepszy?
Będzie pierwszy ci nice try powiedział!
Yeah, let's do a comeback, finally.
Wpatka, push! You go first, you go first!
I'm pushing!
Yeah, you got this. Let's go.
Out.
Oh no.
Zero presji, ponownie, nie przejmuj się, nie?
Oh, nice tactic.
Nice!
Nice tactic!
Nice! Let's go. Good job.
Dobrze,
Good job.
Let's
Nice, we got the first round.
wpatka! Dobrze.
I'm gold too, I'm gold too, let's go!
Let's go.
A to był orb przecież.
One close left. Okay.
Nice.
Spike leży na B.
I'm going C.
Został jeden wróg.
Right, okay, last one B.
Oh, that was so lucky.
You're better. No, that was all skill.
Zabieram wizję.
100, 140.
Nice.
Yes, thank you.
I'm gonna flash them.
Whoa.
I'm smoking your stairs.
Został jeden wróg.
Nice, good job.
Nice.
Nice, insane.
Nice, let's go.
This is the start of the win streak, guys, I'm telling you.
If I shift or if I run.
Został jeden wróg.
Jezu.
Nice.
Nice.
To ma być tam.
Widzicie? A wy się pytacie, czemu ja mam ten, czemu ja mam Red Gun Buddy, bo ja mam Red Gun Buddy, bo ja kieruję Benjyfishy'ego. Znaczy on mnie, ale... Kurde, nikogo nie trafiłam nawet teraz.
Zniszczyli mi kamerę.
Ja walę. Jezu, jak dziwnie jest na tym B teraz, naprawdę. No i przyszli C, jak ja się nie rozstawiałam na C. Nic nie widzę.
Został jeden gracz. Spike leży na C.
Jak zginę za zero, to rage quituję. Wychodzę, kończę karierę.
Przeładowuję. Spike podłożony.
Oni mnie bardzo chcą zabić.
Widzę wrog ogranicza.
Ja pierdzielę.
Został jeden gracz. Trafienie! Jest gotowa.
Aj.
Oh.
Już była akcja na TikToka, nie?
Ten Outlaw jest strasznie gówniany, tak szczerze. W sensie, jak przeciwnik go ma w rękach, to jest super, ale no, jak ja gram, to...
Nie, Outlaw jest super po defensie. Nie, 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 po defensie jest fajny, wiesz, ale po ataku nie.
Coś czuję, że będzie.
Ej.
Ostrożnie.
No ja pierdzielę. Się nie da grać.
Spike podłożony.
Nice try.
NT, NT.
Kurde.
That was quite a good job.
So close.
W sklepie mamy już nowy zestaw. Zestaw, który nazywa się Kuronami. Kuronami! Tak się to pewnie czyta. Jak wygląda finisher, to pewnie już większość z was widziała. Ale to jest taki finisher, który zmienia pogodę zupełnie, więc bardzo mi się podoba. No szczerze mówiąc zarąbisty. Skiny są całkiem ładne, one wyglądają słabo z boku, ale w ręku wyglądają moim zdaniem bardzo fajnie. Cały zestaw kosztuje 9500, a pojedyncze bronie 2375 i 5300 kosztuje również, te noże kosztują 5300. I mamy kolory fioletowy, mamy kolor srebrno-złoty i mamy kolor, no taki bordo. Pod mordo.